Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry Rafa Koralowa od wydawnictwa Egmont. Gra przeznaczona jest dla grupy wiekowej 5+, dla 2 do 4 graczy. W opakowaniu znajdziemy te oto elementy, wśród nich duże drewniane figurki koników morskich, bo Rafa Koralowa to wyścig koników morskich. Jest duży żeton wraku statku i żetony, które rozłożymy wokół niego, tworząc początkową planszę. Mamy żetony graczy, mamy żetony zasobów i tutaj w woreczku również są ukryte pewne żetony, o których opowiem Wam w dalszej części filmu. Rozłóżmy sobie obszar do gry. Każdy gracz wybiera kolor konika i dostaje, czy też musi ułożyć w odpowiedniej kolejności żetony w swoim kolorze. Mamy tutaj żółty i niebieski kolor wybrane, więc takie żetony bierzemy. Poprawna kolejność układania tych żetonów, musimy je kłaść jeden na drugi. Na samym dole jest muszla, na muszli fioletowa rybka, następnie jest meduza, żółw morski, krab oraz ten skorupiak ukryty w muszli. Taki zestaw każdy gracz trzyma przed sobą. Przy obszarze do gry kładziemy perły. Perły są dwustronne. Z jednej strony jest jakiś zasób, a z drugiej strony czarna perła. Kładziemy tutaj również woreczek, w którym kryją się również żetony zasobów, ale również żetony coś nam do gry wnoszące, jak na przykład mamy tutaj żeton zamiany na czarną perłę. Te żetony muszą pozostać w woreczku i kładziemy je w zasięgu rąk graczy. Celem gry jest odnalezienie morskich zwierząt, które znajdują się na tych właśnie żetonach graczy. Za pomocą koników musimy odkrywać te zwierzęta. One ukryte są za roślinami, które widnieją na żetonie. Mój koleżka ze szczypcami jest ukryty za dwoma zielonymi i jednym żółtym ukwiałem, a na przykład mojego przeciwnika za dwoma gwiazdkami i tym oto żetonem. Naszym zadaniem jest zbierać żetony tych właśnie roślin, żeby odkrywać morskie zwierzęta. Kładziemy nasze konie morskie tak, żeby dotykały maksymalnie 3 elementy na planszy. Jeżeli konik dotyka wraku, możemy wylosować żeton ze środka. Wylosowałam gwiazdkę, zabieram ją do moich zasobów. Konik styka się jeszcze z czerwonym ukwiałem oraz z zielonym. Teraz ruch pozostałych graczy i gdy znowu przyjdzie moja kolej, muszę przełożyć mojego konika w inną stronę, więc położę go tutaj, zabierając te zasoby oraz jako że dotyka wraku statku, losuję również żeton z woreczka. Wylosowałam żeton z czerwoną obwódką, żeton sieci. Żetony z czerwoną obwódką oznaczają, że należy je natychmiast wrzucić z powrotem do woreczka, a żeton sieci oznacza, że każdy gracz musi oddać do puli po jednym ze swoich surowców. Oddam rozgwiazdę, bo na razie nie jest mi potrzebna. Moi przeciwnicy również muszą ten ruch wykonać. Gdy nadejdzie znowu moja kolej, sprawdzam, jakiego zasobu brakuje mi, żeby mojego kraba się, że tak powiem, pozbyć, żeby go odnaleźć i zdecydowanie będzie to zielony liść. Tutaj w ogóle sobie odwrócimy resztę tych żetonów, żeby wszystko było widoczne. Te czarne perły są nam do czegoś potrzebne, ale o tym za chwilę. Może uda się wylosować żeton z czarną perłą. Biorę zielonego, biorę fioletowego oraz losuję jeden żeton z woreczka. Wylosowałam żeton, który, jak widzicie, pozwala mi obrócić jeden z moich surowców na stronę czarnej perły. Żeton jest wrzucany, a ja sobie wybiorę któryś z surowców, który mi nie będzie potrzebny. No może ten czerwony. Odwracam go i mam czarną perłę. Czarna perła pełni funkcję jokera. Mija kolejka, nadchodzi moja kolej i troszeczkę tutaj przeskoczyłam, bo powinnam teraz się cofnąć do poprzedniego ruchu, bowiem mogłam już tego mojego krabika tutaj odnaleźć, a musimy to robić natychmiast, jeżeli tylko mamy odpowiednie żetony. Zrobimy to więc za chwilę, już przymknijmy na to oko, że powinno to być zrobione w poprzedniej rundzie. Najpierw muszę przełożyć mojego kraba i to jest też ten minus, że teraz nie wiem, jakie żetony potrzebuję, żeby znaleźć kolejne zwierzę. Biorę te dwa i losuję żeton z woreczka. O, znowu mi się trafił żeton z czarną perłą. Odrzucam go od razu i biorę z ogólnodostępnych zasobów jeden, odwracając go stroną z perłą. Dobra, zagrywam tego mojego, no, nie wiem co to jest, jakiś krabik. I kładę go gdzie tylko chcę.
Na planszy 2, 4, 6 mam w tym momencie żetonów, ale w swojej turze mogę dołożyć tylko jeden żeton zwierzęcia. Mogę odnaleźć tylko jedno zwierzę, bo teraz zobaczcie, mogłabym znowuż kolejnego szczypcowego kumpla znaleźć, no ale niestety teraz moi przeciwnicy. No i znowu, gdy przyjdzie moja kolej, to ja się tu może na 2 przełożę, bo mam dość dużo tych żetonów. A nie wspomniałam, że żetonów możemy mieć maksymalnie 7. Jeżeli na koniec swojej tury mamy więcej, czyli teraz na przykład odrzucam te 3, zagrywam gościa i jeżeli miałabym tutaj więcej niż 7, muszę odłożyć nadmiarową ilość wybranych przez siebie żetonów. Teraz mamy żółwia. Przełożymy się, gdzie my się przełożymy? A przełóżmy się może tutaj, weźmiemy te dwa żetony i zobaczcie. Żółw wymaga 2 razy liść, jeden czerwony, ja mam jeden liść, ale mam czarne perły. Czarne perły pełniące funkcję jokerów, więc zagrywam je i wykładam odnalezionego kumpla na środek, powiększając tym samym planszę do gry. I teraz już nie muszę na wrak, mogę też w ten sposób kłaść, tak żeby mój konik maksymalnie tutaj na 3 polach leżał. Na koniec zostaje perła i żeby odnaleźć perłę, potrzebujemy po jednym z każdego zasobów plus czarną perłę, więc to jest zdecydowanie najtrudniejszy element do zebrania, ale kto to zrobi, kto zdobędzie, kto wyłoży wszystkich swoich kumpli odnalezionych na środek i będzie miał już tylko perłę do odnalezienia, zbierze te żetony, wygrywa grę. Jak widzicie, tutaj jest ich 7, czyli maksymalna ilość, jaką możemy posiadać w swoich zasobach, także jeżeli mamy coś podwójnego, musimy się tego pozbywać, bo nie przyda nam się to, a wręcz utrudni nam zdobywanie perły. Grę wygrywa konik, który tę perłę jako pierwszy odnajdzie. Rafa Koralowa, Wyścig Koników Morskich to emocjonująca gra dla całej rodziny. Ma bardzo fajny podwodny klimat, ma w sobie coś tak bardzo wciągającego, że gdy w nią gramy i kończymy, to mamy chęć jeszcze raz zasiąść do rozgrywki. Za każdym razem ta gra toczy się troszeczkę inaczej dzięki temu, że planszę możemy układać odrobinę inaczej. Zarówno tę początkową, którą układamy w losowy sposób, jak i później dokładając do niej właśnie te elementy odnalezionych morskich stworzeń. Bardzo przyjemna gra, ma bardzo ładną, kolorową, ale jednocześnie stonowaną grafikę. No i te duże, drewniane koniki są fantastyczne. Zapraszam Was oczywiście jak zawsze na blog, w opisie do filmu jest link, tam zobaczycie zdjęcia elementów gry I jest też co nieco o niej jeszcze napisane, a w opisie jak zawsze jest również link do Ceneo. Tam możecie sprawdzić, w którym internetowym sklepie można Rafę Koralową kupić najtaniej. No i cóż mogę rzec na koniec tego filmu w bardzo morskim klimacie. Zapraszam Was na playlistę planszówkową, bo Rafa Koralowa jest jedną z trzech gier planszowych od wydawnictwa Egmont, które swą premierę miały dosłownie przed momentem, można by rzec. Jest gra o pszczółkach i jest gra z kubeczkami, ale więcej nie zdradzę, zajrzyjcie albo do działu wideo, albo na playlistę gry planszowe, tam wszystkie recenzje gier planszowych się znajdują.